Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję książek z serii o Basi od wydawnictwa Egmont. Basia i zegarek oraz Basia i przyjaciele Janek. To są dwie różne serie. W serii Basia i przyjaciele, zobaczcie, między innymi była Anielka, Antek, Titi oraz Lula. Niektóre z tych książeczek u nas mogliście oglądać, więc zapraszamy Was na playlistę Dzieciaki Czytają. Basia ma super książeczki. Każda jedna książka o Basi jest świetna i często one są też wzruszające bardzo. To jest książeczka o tym, może właśnie zaczniemy od Janka, o tym, jak to jest być najstarszym z rodzeństwa. Janek ma młodsze rodzeństwo, Basię oraz Franka. I historia rozpoczyna się w momencie, kiedy mama odbiera tutaj Janka ze szkoły, będzie majówka, mają wyjechać na majówkę, a Janek jest zagrożony wizją noszenia okularów, albo pani tutaj zasugerowała, ma może po prostu leniwe oko, bo powinien ćwiczyć koncentrowanie wzroku, ponieważ nieraz krzywo pisze, w złą stronę jakieś tutaj literki. I Janek no nie jest tym zadowolony, a to, co się zaczyna dziać później, to tylko go dołuje i sprawia, że wcale nie chce jechać razem z rodziną na majówkę. Sprawia nawet, że Janek się zaczyna zastanawiać, jakby to było, gdyby nie miał młodszego rodzeństwa, gdyby miał jedynie starszego brata, pojechali na majówkę. I to, co się tam zaczęło dziać, również nie sprzyjało Jankowi. Janek się coraz bardziej zaczynał czuć smutny, było mu po prostu smutno. Nikt nie zwracał tu na niego uwagę. Tata ratował Basię, mama tutaj z Frankiem, który się zaczął krztusić, a Janek był zostawiony sam sobie. W końcu postanowił się oddalić od swojej rodziny. Przyszła oczywiście do niego mama. Przyszła mama, zaczęli rozmawiać. No, książka jest świetna dla dzieci, które są starszym rodzeństwem i pewnie nie jeden raz się czują tak, jak czuł się Janek. Mama uważa, że oni są najlepszą rodziną. Nie idealną, ale najlepszą dla mamy. Z Jankiem, z Basią, z Frankiem, wszyscy razem. Więc jest to książka, którą warto przeczytać, jeżeli jest w rodzinie dziecko najstarsze i które też czasami, no można powiedzieć, jest w pewnym sensie odsuwane, no bo nieraz te maluchy wymagają dużej i natychmiastowej uwagi, więc warto przeczytać wspólnie Basia i przyjaciele Janek. Książka dla starszego rodzeństwa, świetna książka dla starszego rodzeństwa. A Basia i zegarek jest to książka o tym, że czas nie stoi w miejscu, czas płynie, czas ucieka, że czas można zabijać.
Że czas można marnować. Jest to książka, która porusza wszystkie te tematy. Basia dostała od dziadka zegarek. Nie umiała, dlaczego nie umiem sprawdzić, która godzina? Nie potrafiła jeszcze. Mama próbowała jej wytłumaczyć, próbowała pokazać, kiedy będzie godzina, o której ona jutro pojedzie do dziadka. No i zaczął się temat czasu. Z dziadkiem też Basia tutaj bardzo dużo rozmawiała na temat czasu i na temat tego, co czas robi z ludźmi. Widziała, że dziadek ma zmarszczki, dziadek jej opowiadał, że czas zabiera młodość, zabiera gładką skórę, a zostawia zmarszczki. I Basia tutaj, widzicie, głupi czas, ale dziadek mówi, że wcale nie, bo dzięki temu, że czas upływa, dziadek się starzeje, został dziadkiem. Czas coś zabrał, ale też dał coś ważniejszego niż gładkie policzki, ciekawe życie, doświadczenie i ulubioną wnuczkę. Więc tak to wygląda. Mamy rozmowy o czasie, mamy dużo różnych pojęć z czasem związanych i historię o tym, jak Basia z tatą pojechali do babci i dziadka. Równie fantastyczna książka do wspólnego czytania. Basia i zegarek, Basia i przyjaciele, Janek. Cudowne książki, bardzo Wam polecam całą serię o Basi, bo są to bardzo życiowe książki, mają piękne ilustracje, piękne, piękne wnętrza i warto je czytać. Więcej o książkach na blogu, w opisie do filmu jest link. Gorąco Was tam zapraszam, a ja już dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.